Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem zaszczycona, że mogę otworzyć drugą część naszej debaty. Ja właściwie jestem w takiej, można powiedzieć, rozsypce, ponieważ przygotowałam sobie trzy kartki, wydaje mi się, dosyć dobrego wystąpienia, ale to wystąpienie dotyczy mojego tematu doktoratu. I tutaj właśnie siedzą moi <laughs> przełożeni, na przykład właśnie pan profesor Rosiek, który wymaga od doktorantów, aby na koniec właśnie pod, do końca czerwca złożyli takie sprawozdanie właśnie ze swojej pracy naukowej, więc chciałam no, dzisiaj wykorzystać tą szansę, ale powiem szczerze, że zrezygnowałam w międzyczasie, ponieważ widzę, że to jakby nie posłuży tutaj, yy, nie wiem, celowi, tak, tego naszego dzisiejszego spotkania i będę szukać innej okazji, żeby się wykazać właśnie w ramach doktoratu. Można powiedzieć, że tutaj widzę, że właściwie głos studentów jest dosyć odosobniony na razie. Mam nadzieję, że to się zmieni, bo na razie głównie wypowiadali się właśnie profesorowie i doktorzy. Można powiedzieć, że jestem wieczną studentką, dlatego że już studiuję łącznie dziewięć lat i, i, i można powiedzieć, że troszeczkę no, wiem, o co chodzi, tak? I głównie studiuję tutaj na Uniwersytecie Gdańskim, no i jestem humanistką. Jeśli chodzi o moją pracę, to mam taką pracę, mimo że właśnie tak jak tutaj moja koleżanka mi podpowiedziała, że niestety nasza polonistyka produkuje bandę bezrobotnych. I powiem szczerze, że gdyby nie moi rodzice, pewnie też bym była bezrobotna i tutaj niestety nie zgodzę się, przepraszam, muszę odetchnąć. Niestety nie zgodzę się z niektórymi moimi przedmówcami, że uniwersytet nie powinien być podporządkowany wymaganiom rynku pracy. Jak niedawno wyczytałam w Gazecie Wyborczej, z danych G U S niedawnych wynika, że wzrasta liczba bezrobotnych do dwudziestego piątego roku życia, czyli właśnie tych, którzy są tuż po ukończeniu studiów. Czyli wynika z tego, że te dyplomy, które zdobywamy, one tak naprawdę do niczego nie są potrzebne w momencie, kiedy już jesteśmy, można to powiedzieć, gotowi do, do pracy. I teraz ja też niestety muszę stwierdzić, że te moje pięć lat studiowania, czyli to była akurat filologia polska, troszeczkę był to czas stracony. Mimo że miałam kontakt naprawdę z niesamowitymi wykładowcami, tutaj siedzą większość naprawdę znakomitych z, z nich, ale niestety także część godzin, które spędziłam tutaj, uważam za, za zmarnowane. I tutaj zwracam się do studentów, znaczy tych, co studiują, ale na pierwszym, w pierwszym stopniu czy drugim, aby nie bali się ewaluacji, tak, wykładów, w których biorą udział. Czyli jeżeli wykładowca przez cały semestr zada tylko do nauczenia się recytację jakiegoś wiersza, to ja dziękuję bardzo za takie zajęcia. I miałam akurat y, przyjemność uczestniczyć w zajęciach, gdzie właściwie nic, nic z nich nie wyniosłam. Tylko że y, bałam się po prostu do tego przyznać, bałam się później jakiejś, nie wiem, jakichś konsekwencji y, wynikających z mojego z, y, zdania. I właściwie takich zadań, takich wykładów była y, duża liczba. Ja teraz już może nie powiem dokładnie po nazwiskach, ale y, głównie takie zajęcia miały miejsce na specjalizacji, tak? Czyli specjalizacja nauczycielska, którą skończyłam. Właściwie mogę powiedzieć tylko, że y, dwóch wykładowców, ich zdanie, ich umiejętności, ich sposób przekazywania wiedzy później wykorzystałam właśnie w swojej pracy. Natomiast czasami zdarzało mi się, że miałam wrażenie, że ja jako studentka jakby wiem, lepiej poprowadziłabym te zajęcia niż ktoś, kto ma mnie nauczyć tego w przyszłości. Tak więc no, akurat korzystam z tej okazji, że mogę w końcu wyrazić to swoje niezadowolenie i mam nadzieję, że tutaj studenci, jeżeli spotkacie się z takimi zajęciami, nie będziecie się bali zabrać głosu. Druga sprawa, o której chciałam powiedzieć tak z serca, czyli nie, nie z kartki, to to, że przez te pięć lat, mimo że później ukończyłam studia z wyróżnieniem, zostałam zaliczona do zaszczytnego grona najlepszych studentów U G, właściwie nie jestem właściwie, nie czuję się najlepszym studentem U G. Dlatego, że przez całe pięć lat nie zrobiłam nic, co by mogło mi pozwolić się jakoś, nie wiem, pochwalić tym, tak, że nie jestem po prostu tutaj z przypadku, tylko to był kierunek, o którym marzyłam. I później oczywiście też jakieś moje wyniki o tym, o tym świadczyły. Głównie mam żal o to, że nie, nie dotarły do mnie ze strony opiekuna roku żadne informacje na temat jakichś stypendiów, wyjazdów zagranicznych, o które na przykład, już, już będę kończyć, które na przykład program Erasmus. Teraz niestety, jak już jest, jestem matką i nauczycielką, czyli mam pracę, no niestety nie wyjadę już za granicę. Natomiast dzisiaj gorąco zachęcam młodych ludzi, nie tylko tych z najlepszymi wynikami, do tego, żeby w ciągu, w przeciągu tych pięciu lat przynajmniej raz wyjechali za granicę, między innymi w programie, w, w, w programie Erasmus. Niestety już nie zdążę, ale także chciałam powiedzieć o tym, jak wygląda, jak wygląda szkolnictwo wyższe we Francji, jest, gdzie przebywał niedawno mój krewny.
I okazuje się, że właśnie, właśnie w, w programie Erasmus, tam, z Erasmusem tam był na wymianie, okazuje się, że taki wyjazd nie tylko pozwolił mu, nie wiem, na podróże, tak, które kształcą, no tutaj bez wątpienia, ale także na taki krytyczny stosunek do tego, jak wygląda nasza polska edukacja. Przede wszystkim to, co y, kuleje według mnie na razie i mam nadzieję, że to ulegnie jakiejś zmianie, to to, że cały czas my pracujemy tylko i wyłącznie na nasz własny użytek. Nie ma pracy zespołowej. Ja na przykład zaproponowałam moim koleżankom doktorantkom, abyśmy założyły jakiś zespół badawczy, no i to się spotkało z niesamowitym niezrozumieniem, że jak to ty chcesz czerpać z naszych osiągnięć, przecież to jest nasze tylko i wyłącznie, tak? Więc tutaj nadal, nadal będę nad tym pracować, żeby, żeby jednak stworzyć jakiś zespół badawczy, bo wiem, że są osoby, które mają podobne kierunki. Druga sprawa, jeśli chodzi o francuski system, to to, że tam nie studiuje się równo pięć dni od ósmej do dwudziestej, tak jak u nas, przynajmniej w moim przypadku tak było. Tam są wolne trzy dni, z czego można po prostu pójść do pracy i zdobywać doświadczenie zawodowe. Czyli później jak dostaniemy dyplom, to mamy także w papierach, nie wiem, jakieś rekomendacje, tak, z jakiegoś miejsca pracy. Czyli później na tym rynku pracy może być nam, nam łatwiej po prostu. Dobrze, ja dziękuję za tę możliwość. No, mam nadzieję, że wykorzystam gdzieś, że wykorzystam w innym miejscu informacje na temat Kerouaca i Stasiuka, którymi się zajmuję. Natomiast mam nadzieję, że to jakoś, to co powiedziałam, przyczyni się do, nie wiem, zmiany w uniwersytecie, tak.